Cześć, w tym odcinku dowiesz się, jak zrobić najlepszą, najwydajniejszą farmę witherowych róż. Aby zrobić farmę witherowych róż, będziemy potrzebować dużo zwyczajnych budulcowych bloków, takich jak na przykład stone, 28 dywanów, 9 szkła, 2 obojętnie jakie trapdory, 2 enchanty, jedna półpłytka i jedne kraty. Będziemy także potrzebować pereły, tyle żeby pojawił się Endermite. Jest to niestety losowe, więc ja wezmę 16, powinno wystarczyć. Do tego tory i wagonik. System do zbierania dropu to będą kilka hopperów i trochę skrzynek. Name tag i jajka, z których ma się nam wykluć kura. Bloki, które pomogą nam w budowie, takie jak dirt i rusztowania. Jeden klocek dirta, jeden czerwony grzybek i trochę bone meala, żeby zniszczyć portal endowy. Dwa wiadra wody do zrobienia nieskończonego źródełka i zalania endu tak, żeby nie pojawiały się tam moby i nie przeszkadzały w naszej farmie. I bloki do przyzwania withera, czyli 4 soul sandy i 3 witherowe czaszki. Farmę najlepiej jest zrobić na jakiejś bocznej wyspie, tak żeby nie musieć zalewać tej głównej. Aby to zrobić, po zabiciu Ender Dragona przenosimy się portalem, który pojawił. Następnie tutaj pierwszą rzeczą, którą robimy, jest postawienie trochę dirta, grzybka, tutaj kolejnych bloków, o w ten sposób i wyrośnięcie go tak, żeby ten portal się zniszczył. O, teraz jak widzicie, ten grzybek zastąpił ten portal, ale nasz bedrock jest nadal cały, więc niszczymy grzyba i bloki dirta. Teraz wstawiamy 5 bloków dirta od dołu w jakąkolwiek stronę, żeby wyglądało to w ten sposób. Następnie tutaj robimy taki plusik z naszych bloków budowlanych. I tak, na bloku, który jest najbliżej tego tymczasowego bloku, w moim przypadku jest to ten blok stone'a, stawiamy enchant. Na pozostałych blokach poza środkiem stawiamy stone'a i tutaj stawiamy wszędzie tymczasowe bloki, które później zniszczymy. Teraz rzucamy tutaj jajka, tak żeby wykluła nam się kura.
Dobra, gdy już tu tak mamy przygotowane, to stawiamy półpłytkę, tak żeby była tutaj tą dolną częścią, to znaczy górna część pozostaje pusta. Teraz możemy zniszczyć te bloki poza tym jednym od enchant, który jest na enchancie. Teraz bierzemy i stawiamy tutaj wszędzie podwójny dywan, tak żeby endermany nie mogły się teleportować. Tutaj na tym bloku dirta tego nie trzeba zrobić. Więc nasze miejsce, w którym jest kurczak, powinno wyglądać o tak. Bierzemy i znowu od dołu stawiamy o taką literkę L, gdzie tutaj stawiamy skrzynki, a na tą skrzynkę hopper. Wszystko ma wyglądać o tak. Możemy tutaj dostawić kolejne hoppery i kolejne skrzynki, tak żeby zwiększyć miejsce, w którym będzie nam się to wszystko magazynować. Dostawiacie tak naprawdę ile tego chcecie, w zależności od tego, jak często będziecie opróżniać tą farmę, stojąc tam u góry na platformie, którą jeszcze zbudujemy na awku. Teraz będziemy potrzebować dużo bloków, aby zbudować tunel, którym będą tak jakby spadać nasze endermany. Nie tak jakby, po prostu będą nim spadać. Więc budujemy go na wysokość 44 kratek. O, w ten sposób. Gdy już skończymy budować wieżę, to bierzemy i robimy na końcu niej platformę, na której będą pojawiać się nasze endermany. Ta platforma może być dowolnej wielkości. Im większa, tym będzie większy drop i więcej endermanów. Ja zrobię 9 bloków w każdą stronę. Gdy już skończyliśmy budować platformę, na której będą się pojawiać tam endermany, to musimy zbudować miejsce, w którym będzie endermite, który będzie powodować, że endermany będą chciały w ogóle wchodzić w tą dziurę, spadać tam. Więc robimy o takie coś z dirta, a następnie na tym wstawiamy stone'a. Teraz bierzemy i stawiamy dirta o tak, żeby tutaj położyć iron barsy, a na stone'ie stawiamy wszędzie podwójną warstwę dywanów. Obudowujemy iron barsy, żeby zrobić tam tymczasowy pokoik, w którym zrobimy i w którym będziemy trzymać naszego Endermite'a, zanim go nazwiemy i wstawimy do wagonika.
Połóżmy teraz tutaj tory, a następnie weźmy perłę i używajmy jej, dopóki nie pojawi się Endermite. Pamiętajcie przy tym, żeby nie mieć peacefula. Gdy już jest Endermite, to nazywamy go. Następnie stawiamy wagonik, do którego on wsiada i spychamy wagonik na nasze kraty. Teraz niszczymy wszystkie tymczasowe bloki i tory, a następnie będziemy stawiać trapdory. Te bloki też możemy tutaj zniszczyć. Więc tak, stawiamy trapdory. Jednego stawiamy tutaj i go otwieramy, następnego o tak. Więc tak wygląda nasza część z Endermite'em. Endermite tutaj sobie powinien normalnie siedzieć w wagoniku. Teraz budujemy wieżę na wysokość 64 kratek odtąd. Najlepiej jest to zrobić takimi blokami jak rusztowanie, ponieważ można je łatwo zniszczyć. Więc tak, stawiamy jedno rusztowanie i klikamy w nie po prostu. Teraz musimy tutaj postawić szkło, platformę, na której będziemy mogli sobie spokojnie poawczyć, a następnie lecimy na dół i niszczymy te oto rusztowania. Teraz musimy wziąć i zalać miejsce blisko naszej farmy, tak żeby nie było w pobliżu żadnych endermanów. Pracę, jaką jest zalewanie tego terenu wodą, można uznać za skończoną, gdy w pobliżu nie ma żadnego miejsca poza platformą, w którym mogłyby się pojawiać endermany. Będziemy już teraz powoli kończyć naszą farmę. Aby to zrobić, musimy jeszcze zabezpieczyć to, żeby endermany nie pojawiały się tutaj, też stawiając wszędzie dwa dywany. Pozbywamy się jakichś takich bloków, które wystają i na których mogły się pojawiać endermany, nie są potrzebne. Na hopperze musimy postawić enchant i tutaj wziąć i zablokować go blokami. Teraz pod bedrockiem stawiamy dirta, następnie cobblestone'owy murek. Zanim jeszcze to wszystko zrobimy, to musimy upewnić się, że nasz kurczak zdążył w tym czasie urosnąć. Tak jak widać, zdążył, więc możemy zniszczyć ten blok.
I przywołać Withera w pozycji leżącej. Musimy się przy tym przygotować, biorąc wodę, żeby postawić ją tutaj, gdy Wither się już pojawi, tak żeby nie wybuchnął, żeby wybuchnął, ale żeby jego wybuch nie zniszczył nam tego, co zbudowaliśmy. Więc stawiamy tutaj Soul Sanda, tutaj, tutaj, tutaj. Następnie głowę Withera. Teraz szybko tutaj stawiamy wodę. Czekamy, aż wybuchnie. Teraz możemy wziąć i zebrać tą wodę. Tak zrobiona farma powinna już nam działać, a moby powinny być zabijane przez Withera i tutaj pojawiać nam się jego róża. Więc teraz możecie po prostu pójść, awczyć sobie na tamtej platformie, najlepiej podlecieć tam jakąś elytrą. A jeśli ilość tych endermanów, która wam się pojawia, tutaj wam nie wystarcza, to możecie po prostu powiększyć platformę.